Siemaneczko, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie taki odcinek sprzedażowy, ale nie umie. Zaraz pojadziemy do znajomego. Tylko jeszcze tutaj kończę sypać zboże do klienta i pojadziemy do znajomego, który chce sprzedać swój traktor. Jest to John Deere 3650. Mają go 17 lat już u siebie i stwierdzili, że już nie jest im w sumie potrzebny, bo mają tam dwa inne duże John Deere i ten już nic praktycznie nie robi. Dlatego go chcą sprzedać, ale to dowiecie się już tam na miejscu. Ja tutaj jeszcze sobie ogarnę z tym zbożem i jademy. Dobra. To tak jak gadałem wcześniej, przyjechaliśmy właśnie tutaj do znajomego.
Witam.
Chcę sprzedać traktor, tylko właśnie jest taka sytuacja, że mają go bardzo długo.
17 lat służył na gospodarstwie, no i po prostu przyszedł czas, żeby go po prostu sprzedać. No i żeby znalazł dobrych kupców. O. Tak jak wtedy, pamiętacie mnie na pewno z innych filmów.
Ja tam wrzucę linki, jak to kiedyś tam nagrywałem jeszcze, nie?
Dokładnie. Jeśli chodzi o ten traktor, zaś muszą po prostu ludzie widzieć, usłyszeć, no i po prostu dobrze kupić. O.
No. Tak, to jest 40 skrzynia na godzinę? Nie?
35.
35. No, na godziny to się pewnie ani nie zagląda, bo to...
Nie jest tu oryginalnie, jak go kupili, miał 7000. Przez 7, poczekaj, w 2007 roku my go przywieźli, miał 7000, teraz ma aktualnie 10 300. Nie jest na bieżąco serwisowany, dbany. Odpal go, pokaż, jak zaś chodzi.
Jako to się odpala.
Silniczek chodzi jak w zegarku.
No.
Klima, EHR, synchronizacja.
To już klima mo nawet.
Co?
Klima mo.
Ja.
No to to.
Na 90.
Czekaj, tak.
lata jak najbardziej chyba wyposażony.
No. Tylko go dojść, że nie wiesz, ile cenisz, nie?
Właśnie jeśli chodzi o cena, to po prostu chciałby, żebyście sami złożyli oferty, ale żeby to nie było, że to jest okazja. Bo wiadomo, przyjedźcie zobaczyć se, no i po prostu sami go wycencie, no ale na pewno to nie jest okazja, bo wiadomo, za wszystko trzeba zapłacić, ale musicie też po prostu go zobaczyć i poznać jego całą historię, o.
Opony jeszcze są. Także tu...
Sam wartość opon na dzisiejsze czasy to jest
No. Chodzi fajnie.
6 garów i po prostu to no ponad.
120 koni. Ponad.
To jest 13650A.
Aha.
Czyli on tam może tam więcej poładowany.
Aha.
Jest to najbogatsza wersja chyba z tego modelu.
No.
Ma przedni filtr.
Godałeś coś jeszcze też pompa wymieniłeś 3 lata temu, hydrauliczną.
Ja strasznie dużo, no dużo jest dołożone, bo jest na bieżąco serwisowany i było problem z pompą, jest wymieniona na nówka sztuka. Było sprzęgło robione przez serwis. No i był teraz też, miał kontrolę serwisową przed zimą. Jest nowy olej, nowy filtr, no i ciśnienie było sprawdzane na tłoka, no.
No.
Sami zobaczcie, jak to jest świetnie. To jest to samo tak jak było z tym kombajnem 1055, dopóki ludzie nie przyjechali, nie zobaczyli, nie uwidzieli,
No.
no to wiadomo, było ciężko go sprzedać, bo na OLX-ie czy tam na wiadomo na ogłoszeniach jest tego mnóstwo.
No ale teraz też jest problem z tymi traktorami, żeby coś dobrego kupić, to jak takie perełki są, to one dość tak nieźle się sprzedają.
No wiadomo, nie ma nic taniego, bo... No ale to już nie jest, to jest mały traktor.
No.
A po prostu wszystko było wymienione. Bieżność była robiona, bo były gałki wymienione. Zapraszam do składania ofert, po prostu przyjechać na gospodarstwo i zobaczyć maszyny, jak są utrzymywane.
No. Dobra, myślę, że styknie, jak ktoś będzie zainteresowany, to ja w opisie dam link, ten numer telefonu, tamte filmiki jeszcze, co kiedyś jeszcze nagrywałem, to sobie będzie można obejrzeć i, no i dzwonić, pytać i dowiadywać się.
Dokładnie. Ja nie wiem. Gorąco właśnie pozdrawiam wszystkich widzów, nowych właścicieli, co kupili kombajn właśnie 1055.
A.
Mam nadzieję, że im służy.
No.
Jeszcze raz gorąco pozdrawiam i życzę szczęśliwego nowego roku.
No, fajnie. No i tak jak widzieliście, tak wygląda. W opisie linki, a ja już się zabieram tutaj za spawanie ciąg dalszy. Musimy wzmocnić ta wieżyczka jeszcze i przygotować uszy pod siłownik. Zobaczymy, jak odpali John Deere. Po dwutygodniowej przerwie. Ten John Deere akurat <clears throat> w moim nic nie żere akumulatora, ale w tym drugim, kurde, muszę wyłączać bezpiecznik, w sensie masa, bo normalnie <clears throat> coś zżero tutaj prąd. A jeszcze musimy autem wyjechać, bo w razie czego nie wyjada.
No, przetłumaczyć. <coughs> Trochę zabawy było z tym pługiem, ale już jest praktycznie skończony. Wymyśliłem, że pożyczę sobie po prostu siłownik z łapy cyklopa. Tu go zabudujemy w tej luce, tutaj w tym miejscu. Zobaczymy jeszcze, jak wyjdzie, ale to chyba będzie najlepsze rozwiązanie. I na jednym siłowniku będzie praktycznie i w lewo, i w prawo skręt. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale taki jest na razie zamysł. Ktoś mi pisał, że ta wieżyczka jak opuszcza, to muszę przerobić ją, w sensie podwyższyć, bo śruba musi być niby prosto, ale tak jak widzicie, to nie chcę wierzyć, że jak będzie krzywo, to mi śruba wygnie. Bo niby czemu by miało wygiąć? Aż ten pług będzie miał regulację, będzie pływał. Się po prostu podniesie w razie czego. <clears throat> Ostatnio były testy. Testy były, ale chyba telefony nagrywał tylko, no. Tylko telefonem nagrywane i na TikToku było. Dobra, tu se stanemy. I ktoś pisał, że 3 metry to za mało, za dużo na pług do odśnieżania. A powiem wam, że to tak kurde jest na styk praktycznie. Że jak się go skręci, to nie mógłby być już wążejszy. Tutaj trzeba przyspawać wzmocnienie. Tu, tu, tutaj po bokach. I to już będzie ok, to już nie wyrwie wtedy. No i później mocowanie to obspawać. No i to jeszcze popoprawiać taki tej i później tukać uszy na siłownik zrobimy. Jeszcze obejrzymy, jak to wyjdzie, ale mam nadzieję, że będzie pasować. No i jeszcze katastrofa się prawie stała, bo przejechałem sobie prawie GoPro. To znaczy przejechałem, ale akurat między bieżnik wpadła. I tylko trochę się pokiereszowała. Dobra, to się obspawię dzisiaj i pług będzie już gotowy. Będzie można zapomnieć o nim, że tak powiem. Dobra, tyle w dzisiejszym odcinku. Ja se tutaj pospawię, albo dziadek pospawia. Jada na obiad teraz, zobaczymy za chwilę, co tutaj się będzie dziać. Dobra, tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie. Trzymcie się, do zobaczenia w następnych filmach. Na razie, cześć.